Panie Marszałku, Wysoki Senacie. Oświadczenie składam w imieniu własnym oraz senatorów Leszka Czarnobaja, Kazimierza Kleiny i Ryszarda Świlskiego. Oświadczenie kierujemy do ministra gospodarki morskiej i żeglugi śródlądowej, pana Marka Gróbarczyka, oraz prezesa Państwowego Gospodarstwa Wodnego Wody Polskie Przemysława Dacy. Szanowny Panie Ministrze, Szanowny Panie Prezesie. Regionalny Zarząd Gospodarki Wodnej w Gdańsku w dniu 29 kwietnia wydał komunikat o zasadach pracy śluz dla żeglugi w obszarze Pętli Żuławskiej, Delty Wisły i Kanału Elbląskiego. Zgodnie z tymi zasadami śluzy będą dostępne tylko do godziny 17 i to ograniczenie dotyczy także sobót, niedziel i świąt. Jakby tego było mało, śluzowanie w dni świąteczne będzie wymagało minimum 12-godzinnego wcześniejszego uzgodnienia z kierownikiem obiektu śluzy. Z informacji nie wynika, że wynikiem tych uzgodnień musi być otwarcie śluzy w godzinach oczekiwanych przez wodniaka. Te zasady, jeżeli zostaną utrzymane, bardzo mocno ograniczą ruch turystyczny w tym obszarze. Takie sygnały otrzymujemy od wodniaków, organizatorów i firm sektora turystyki wodnej, a także od samorządów lokalnych i regionalnych województw pomorskiego i warmińsko-mazurskiego. Warto w tym miejscu przypomnieć, że wielkim wysiłkiem, głównie samorządów, w ostatnich latach zainwestowano w tym regionie około pół miliarda złotych w rozwój turystyki wodnej. Zaskutkowało to znaczącym wzrostem tej formy turystyki. W obszarze pętli żuławskiej liczba śluzowań zwiększyła się prawie trzykrotnie. Rozwinęła się flota firm czarterujących jednostki pływające, jachty, łodzie motorowe i inne. W warunkach epidemii rośnie zainteresowanie walorami turystyki krajowej. Jest to znakomita forma wypoczynku właśnie na czas, gdy preferowane będą formy wymagające pewnej izolacji i unikania dużych zbiorowisk czy wspólnych miejsc noclegowych. Te kryteria wypełnia właśnie turystyka wodna. W tej sytuacji powinniśmy podejmować decyzje przyciągające polskiego turystę na nasze szlaki. Budować z żeglugi markę turystyczną, a nie ograniczać ją po to, by instytucjom zarządzającym było łatwiej i by taniej mogły przeżyć do końca sezonu. Panie ministrze, panie prezesie, wierzymy, że wasza szybka interwencja skoryguje błędne i szkodliwe decyzje, a walory pętli żuławskiej, Delty Wisły i Kanału Elbląskiego, na których dużym kosztem powstała infrastruktura, często przewyższająca infrastrukturę spotykaną na szlakach śródlądowych zachodniej Europy, stanie się celem turystycznych wypraw i odkryciem dla tych, którzy po raz pierwszy na tych szlakach się pojawią. Dziękuję bardzo.